Przed nami kolejna operacja, która wykorzystuje znany nam już mechanizm przesuwania komponentów wzdłuż krawędzi, czyli Offset Edge Slide. Także mamy tutaj do czynienia z podobnym działaniem co podczas pracy z Loop Cut and Slide, jak i Slide Edge i Vertex. A na samym początku oczywiście musimy zaznaczyć to, co chcemy skopiować i przesunąć wzdłuż krawędzi. Także ja do tego celu wykorzystam werteksy i zaznaczę cztery werteksy, dzięki czemu będę mógł operować na trzech krawędziach. Następnie przechodzę do Offset Edge Slide, klikam, przesuwam kursor w dół i tym samym przemieszczam nowe werteksy wzdłuż krawędzi. A na tym etapie możemy skorzystać ze skrótów, które już znamy, czyli skrót E, aby wyrównać serię komponentów. Możemy to wyrównanie zmienić, zmieniając punkt odniesienia za pomocą skrótu F. Ewentualnie możemy skorzystać ze skrótu Alt lub C, aby wyłączyć opcję Clamp. Dobrze? A ja skorzystam po prostu z lewego kliknięcia i tym samym uzyskujemy dostęp do dodatkowych opcji znajdujących się poniżej. W tym miejscu znajdziemy opcję, z którą dotychczas nie mieliśmy do czynienia, czyli Cap Endpoint, dzięki czemu tworzymy swoiste wykończenie dla werteksów, które znajdowały się na krawędziach. Oprócz tego mamy dostęp do Factor. I znajdziemy tutaj również Even, Flipped i Clamp. W momencie, w którym wykorzystujemy opcję Cap Endpoint, tak naprawdę topologicznie nie poprawiamy sytuacji, gdyż tworzymy nowego ngona i trójkąt. Oczywiście możemy temu przeciwdziałać, także w tej sytuacji mogę chociażby zaznaczyć te dwa werteksy, skorzystać ze skrótu W, Subdivide, OK. W ten sposób tworzę nowy werteks w tym miejscu, zaznaczam go, Shift, wskazuję werteks po prawej i korzystam ze skrótu J. Następnie zaznaczam ten werteks, skrót G G, czyli Edge Slide.